Cześć kochani. Ogólnie wiem, <laughs> nie wyglądam, <laughs> ale wiecie co? Wiecie, co się dzisiaj stało? Poszłam dzisiaj na spacer do parku i jako tako wyglądałam jeszcze. Natomiast słuchajcie, poszłam do tego parku i muszę Wam powiedzieć, że tak zmokłam, ale tak zmokłam do suchej nitki, łącznie z gaciami za przeproszeniem, że słuchajcie, ja nigdy jeszcze tak nie zmokłam, rozumiecie? Bo wychodziłam z domu, słuchajcie, piękna pogoda, no chmurki były, owszem. Ja tak ogólnie wiedziałam, że ma padać, ale no jeszcze nie teraz, jeszcze za jakiś czas. I wychodząc, poczekajcie momencik, i wychodząc, słuchajcie, z samochodu, popatrzyłam się tak w niebo, mąż mówi, że o pierwszej ma padać. Wiecie, czasami to się sprawdza, naprawdę dosyć często. No ale patrzę, widzę, że te chmury są niedaleko i mówię mu, nie, będzie padać i to szybciej będzie padać, bo te chmury zapierdzielają, tak? Nie, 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 nie. Facet. No i poszliśmy. <laughs> Słuchajcie. <laughs> Nie dało się nie zmoknąć. Padał taki fajny, ale ciepły, fajny deszczyk, tak? Naprawdę fajny. Nawet ucieszyłam się, że tak zmokłam, bo już dawno tak nie zmokłam. No mówię, no nie wiem, może w dzieciństwie tak zmokłam, może jak byłam jeszcze, nie wiem, młoda i w ogóle, nie wiem. A tutaj wiecie co, no tutaj zazwyczaj nawet moja kurtka, ta przeciwdeszczowa, jeździ w samochodzie, tak? No ale poszłam bez tej kurtki, no bo było ciepło, gorąco, upalnie, w miarę upalnie, duszno, także wiadomo było, że będzie padać. No i tyle, tak? Także dorwało mnie. Ale w ogóle słuchajcie, to ja nie o tym. Jakiś czas temu, wiecie co? Ja tutaj oczywiście opowiadam swoje takie opowieści z Nibylandii. To są wszystko, słuchajcie, to co ja mówię. Widzicie, nasze ciuchy schną tutaj. To jeszcze nie wszystko, buty schną gdzie indziej. No i to jeszcze nie wszystko. W każdym bądź razie, słuchajcie, opowieści. Snuję sobie tak z Nibylandii, po prostu. I wiecie co? Tak sobie marzę, a to moje marzenia tylko, tak? Tak sobie marzę, bo kiedyś nawoływałam informatycy i hakerzy wszystkich krajów, łączcie się, tak? To robiłam kiedyś, już tego nie robię od bardzo dawna, wiem, że to się nie opłaca. Sama zostałam za to ukarana przez jakiegoś chyba hakera, może nie wiem, no delikatnie, ale jednak zabolało trochę. No, w każdym bądź razie, słuchajcie, Ja mam nadzieję. Mam nadzieję. Człowiek musi mieć jakąś nadzieję. Ja mam nadzieję. Bo dostałam, to nie jeden facet, no nie jeden, mówił mi kiedyś tak przez internet, rozmawialiśmy gadu gadu, rozumiecie, i że ja nawet nie wiem, ale coś się dzieje, ale oni coś szykują, ale coś, wiecie, no, że mężczyźni coś tam jakoś temu będą starali się zaradzić czy coś, nie wiem. I tak, wiecie co. I to dzisiaj, może połowa jutro, bo nie wiem, o której to będą robić. To jest ostatni czas, kiedy wy jeszcze dla Polski możecie coś zrobić.
Your address doesn't really very much in the
Potem, nie wiem, już chyba nie bardzo.
yes,
Dlatego nakręciłam wczoraj tamten film i dlatego kręcę to dzisiaj pod spodem. Wkleję jeszcze 3 filmy. Jeden odnośnie tego właśnie, co się ma wydarzyć jutro. Dzisiaj jest 20 czerwiec, 23 rok. Co się ma wydarzyć jutro? Wtorek.
no, it's a phone line, fixed phone line.
Odnośnie tego. Jeden film taki. On jest z TikToka, obawiam się, że mi go nie puszczą i że go zablokują i tak dalej. W każdym razie do jutra mamy czas. Jeżeli do jutra nic nie zrobimy, a ludzie niewiele robią, znaczy nic nie robią. Ci, którzy coś robią, to są takie poczynania, słuchajcie, no moim zdaniem bezsensowne, nigdy nic nie przyniosły i nadal nic nie przyniosą. Od jutra będzie inaczej. To może się będzie zmieniało powoli, a może ruszą z kopyta, że tak powiem, bo ktoś mówi, że a nie, nigdy, nigdy nie zgodzimy się na to, nie będziemy niewolnikami. No, przecież już jesteśmy. Przecież już dawno i to wszystko, to już jest wszystko pozamiatane właściwie, można by powiedzieć. Jutro jest jeszcze taka ostatnia,
I maybe the
nawet nie wiem, jak to nazwać, wiecie co?
rather than trying to hold this over on
I tak sobie zamarzyłam, że może hakerzy przez duże H, może mężczyźni przez duże M, może informatycy przez duże I, bo tutaj na początku trzeba by było ich właśnie tutaj, żeby oni coś, tak? Oczywiście to są wszystko moje opowiadanie z Nibylandii, wszystko. Więc słuchajcie, może oni. Potem potrzebni są inni. Ja nie będę mówiła kto, bo i tak mnie ktoś wyśmieje za chwilę, więc wiecie. W każdym razie ogólnie ja jestem przerażona tym, co się dzieje. To będzie się działo z całą pewnością prędzej czy później na całym świecie. Na całym świecie. Słuchajcie, tutaj też już jest tak, że Irlandczycy Tak podwyższyli ceny, rozumiecie, wynajmu domów, że no nie wiem, jak oni chcą sobie z tym poradzić, ale ich stać, słuchajcie, na to, żeby sobie podtrzymać dom, którego ktoś nie chce wynająć im za tak duże pieniądze, żeby podtrzymać sobie go przez rok czy dwa. No i właśnie rząd planuje coś z tym zrobić. Nie wiem, czy coś zrobią, bo no tak, no, rozumiecie. Więc wszędzie dzieje się to, co się dzieje. No i jak to wyjdzie, nie wiadomo. W każdym bądź razie, słuchajcie, kochani, puszczę Wam i pod spodem jeszcze, pod tym jednym filmem, który nie wiem, czy mi tub nie zrobi coś z tym filmem. Natomiast dwa pozostałe odnoszą się do tego, bo ten dzisiejszy film kręcę to tak jakby przedłużenie tego wczorajszego filmu, w którym tam powiedziałam, że to już jest ostatni rozbiór naszego kraju. Więc to jest taka druga część, już trwa za długo, wiem. Pod spodem walnę Wam jeden, coś może zrozumiecie, może niektórzy nie rozumieją, niektórzy na pewno już o tym dawno wiedzą, tak? Natomiast te dwa pozostałe filmy to są odnośnie tej atomówki, o której ja wczoraj mówiłam i na temat której ja puściłam wczoraj jakiś tam film, tak? Bo wiecie co? Są różne poglądy, na pewno oni posunęli się od tamtej pory dużo, dużo bardziej, niż te tam filmy są realizowane, niż w tym drugim też jest mówiono o tym. Być może się posunęli, ale ogólnie z tą atomówką jesteśmy robieni w chuja jak zwykle. Jak zwykle ze wszystkim jesteśmy robieni w chuja. I tym miłym akcentem, słuchajcie, kochani, ciężko. Ja jestem bardzo ciekawa, jak to jutro wypadnie. No i to jutro będzie już po prostu całkowicie, absolutnie koniec, totalny rozbiór i wszystko po kolei, co tylko można. Zrobili swoje, namerdali, słuchajcie, po prostu to, jak Polak został potraktowany, to ilu Polaków musiało uciekać ze swojego własnego kraju. Tak? To, jak jesteśmy traktowani, jeżeli chodzi o jedzenie, o chemtrailsy i tak dalej, tutaj też są, ale nie ma ich tyle, co w Polsce. Ogólnie, jeżeli chodzi o wszystko, jesteśmy tak robieni w chuja, że to po prostu, słuchajcie, ja nie wiem, jak to jest możliwe i jak to przeszło. Dlatego tutaj ta nadzieja, że może jednak coś się stanie. Tak jak powiedziałam, informatycy przez duże I, hakerzy przez duże H, mężczyźni przez dużo M. To wy macie kupę testosteronu. My Ale chemicznie te nasze niektóre rzeczy zostały też pozmieniane całkowicie właśnie przez to jedzenie, przez fluor, przez te inne bromy i tak dalej. To wszystko jesteśmy, to wszystko mamy dostarczane na bieżąco, na okrągło cały czas. Także my się też czasami nie dziwmy, że mężczyźni są tacy, jacy są, no ale dobra. Słuchajcie, kończę to chrzanienie, bo to nie ma sensu. Jutro. Jutro to jest dzień ostateczny po prostu. Rozumiecie to? Jutro. 21 czerwca 2023 roku. Minutą ciszy by to należało chyba jakoś... Nic mi mądrego nie przychodzi do głowy, absolutnie. Nic. Rozumiecie? Zaczęło się wcześniej, ale ogólnie 2012 był bardzo ważnym rokiem, na który nikt nie zwrócił uwagi, bo były mecze. Też ustawione oczywiście, bo wszystko jest ustawione i zawsze jesteśmy robieni w chuja pod każdym jednym względem. Przyjmijcie w końcu to do wiadomości, pod każdym jednym względem. Pod każdym. Czego się nie dotkniecie. To jest zakończenie. Jutro nastąpi zakończenie tej sprawy. A potem to, co się będzie działo, słuchajcie, bo oni się nadal dopiero rozgrzewają. Wy nie zdajecie sobie z tego sprawy, że oni się rozgrzewają. I oni są na takie jakieś tam, <laughs> marsze i tak dalej. Oni są świetnie przygotowani, gdyby w razie coś poszło nie tak. Tu trzeba ich zaskoczyć. Dlatego ja już dawno mówię o informatykach i o hakerach. Dlatego ja dawno mówię o pewnych rzeczach, ale przecież nikt nie będzie słuchał blondynki. Trzymajcie się, kochani. Hej, papa. Nic już nie powiem, bo tu właściwie nic się nie chce mówić, tu tylko płakać się chce. No hej. Witajcie, kochani. Przeczytam Wam wiersz przesłany przez Phoenixa. Dziękuję Ci bardzo. Jana Brzechwy z 1952 roku, to jest to, o czym wspominałam przed chwileńką. Gawęda o latach, o różnych kandydatach, o posłach, mandatach, o rzekach i mostach, o cudach i starostach. Przeczytam Wam go teraz od początku, tylko sobie go cofnę, bo ja go czytam, słuchajcie, z tabletu. Nie powinnam sobie go jakoś wydrukować, ale prawdę mówiąc odwaliłam jakieś dziwne historie. Okej, mam nadzieję, że uda mi się go fajnie przeczytać. Nie wiem, czy nie ściszyć tej muzyki jeszcze, nie wiem, jaki będzie odbiór tutaj teraz. Dosyć głośno gra. Puściłam, słuchajcie, specjalnie... O nie, tak już jest w ogóle całkiem cicho. To jest Taka muzyka, do której się tub nie przyczepi. Michał siadł sobie przed domem w niedzielę, a że widział i słyszał w swoim życiu wiele, przeto go otoczyła młodzieży gromada. On pomyślał, odchrząknął i tak opowiadał. Słyszeliście ode mnie różne opowieści, lecz dzisiejsza opowieść będzie innej treści. Bajek mieliście dosyć, w bajkach różnie bywa. Posłuchajcie, bo to jest historia prawdziwa. Przed wojną, pamiętajcie, było rozmaicie. Jeden człowiek miał dobre, drugi złe miał życie. Smakowite obiady jadły pasi brzuchy, a nam niekiedy nawet na chleb brakło suchy. Byli tacy, co mieli dwory i pałace, a z nas niejeden musiał kołatać o pracę. Bogacze w swych folwarkach żyli najwygodniej, a myśmy byli biedni, myśmy byli głodni. Musieliśmy pracować i płacić podatki, by oni mieli żywot wygodny i gładki. Fabrykant, kamienicznik, bankier i obszarnik w Polsce byli wszechwładni, możni i bezkarni. Kto im wysługiwał, ten sprawował rządy. Musiałam coś przesunąć. Reakcja go ceniła za jego poglądy. Co jeden postanowił, to drugi pochwalał, a rząd spieszył z ustawą, którą Sejm uchwalał. Obszarnik gnębił chłopa i zapędzał w matnię. Fabrykant robotnika ssał soki ostatnie. Bankier płacił rządowi, by im wiernie służył. A rząd strzelał do ludu, kiedy lud się burzył. Gniewu jednak uśmierzyć nie zdołały kule. Wtedy rząd się przestraszył i przemówił czule, że niby jest do ustępstw i do reform skory i nowe przeprowadzi do Sejmu wybory. Niech lud wybierze posłów i niech się wypowie, a będzie tak, jak zechcą ludowi posłowie. Podczas gdy rząd do ludu przemawiał uprzejmie, ordynację wyborczą uchwalono w Sejmie. Takie same mniej więcej urządzić wybory mógłby lis chcący zwabić kury do swej nory, bo chyba się dla wszystkich stało jasne dzisiaj, jaka była przed wrześniem polityka lisia. List Wyborczych zgłoszono co najmniej 20, bo wtedy kto miał forsę lub bankiera teścia, mógł stworzyć własną partię, a co idzie za tym, sam siebie mógł na liście zrobić kandydatem. Przyjeżdżał taki na wieś, za chłopa przebrany, gadał, gadał, przemawiał, obiecywał zmiany. My tu wszystko, powiadał, zrobimy do zimy. Mostu nie ma na rzece? My go postawimy. Jak to mówią mu na to, wszak tu nie ma rzeki. Jeśli nie ma, to będzie, musi być na wieki. Brak wam deszczu? Deszcz będzie, załatwią to w niebie. A jeśli niebo skrewi, prześlę wam od siebie. Wiosna będzie szła, odtąd zaraz po jesieni. Z podatków będziecie zupełnie zwolnieni. A teraz wypijemy wódki, panowie wójcie. My z wami, panie Dziejski, więc na nas głosujcie. I na stołkach kiełbasa wyborcza już rosła i dalej nas tumanił kandydat na posła. Cudeńka zawierała niemal każda lista. Był obszarnik ludowiec, bankier, socjalista i fabrykant, obrońca robotniczej sprawy. Cóż, wilk broniący owiec to widok ciekawy, choć list było 20, lecz gdyby kto pytał, to sitwa była jedna i jeden kapitał. Chwalono kandydatów i rzecz oczywista. Na zawołanie była odpowiednia lista. Chcecie chłopa? Wołano. Jest hrabia Zamojski. Byczy chłop, chłop jak świeca, hrabia, ale swojski. Żaden z was w ministerstwie sprawy nie załatwi, a on wszędzie ma dostęp, jemu będzie łatwiej. Chcecie mieć załatwioną sprawę robotniczą? Głosujcie na Szablera. Z nim się w rządzie liczą. Gdzie was nawet nie wpuszczą, tam on się dostanie. Z tym pójdzie na śniadanie, z tamtym na polowanie, a że jest fabrykantem, dolę robotniczą zna na wylot. Wybierzcie go, a będzie byczo. Lub książę Czetwertyński, nie szkodzi, że książę. Wiadomo, że on los swój z losem ludu wiąże. On modli się codziennie rano u wizytek. O to, by chłop miał z nędzy duchowy pożytek. Wybory, senatory, typki z wyższej sfery, machery z finansjery, pragiery, blagiery, różne Mikołajczyki, warchoły i łgarze, krętacze, rozbijacze, zdrajcy i dwójkarze, hrabiowie, hitlerowcy, wszelakie psubraty, wszystko to wyciągnęło ręce po mandaty.
Ciemne kombinatory stwarzały pozory, że te ich partie walczą, by wygrać wybory. Bo wiedziano, że dobrze zna ich lud roboczy, że przecież nie tak łatwo zamydlić mu oczy, bo nie raz już widziały Śląsk, Kraków, Warszawa, jak do boju się zrywał lud o swoje prawa, pragnąc przeto wyglądać jak obrońcy ludu, równocześnie nad urną wyglądali cudu. Pod wieczór przy stoliku siedzieli w kawiarni fabrykant, kamienicznik, bankier i obszarnik, wybrani i dobrani, jak te ziarnka w korcu, a radzi, że tak sprytnie okpili wyborców. Cud nad urną się spełnił, lecz rzecz była prosta. Przychodził do komisji wyborczej starosta. Kartki z urny wyjmował, inne kartki wsadzał i fałszował wybory tak, jak chciała władza. Kto lepiej posmarował, ten posłem zostawał. Na tym jednak polegał ten wyborczy kawał, że znów do Sejmu weszli tak jak do kawiarni. Fabrykant, kamienicznik, bankier i obszarnik. Zmieniły się osoby, lecz gdyby kto pytał, ta sama była sitwa i ten sam kapitał. A potem Sejm się zabrał bardzo uroczyście. Z obietnic nie spełniono żadnej. Oczywiście. Za to rząd bardzo czule nowy Sejm powitał. Ta sama przecież sitwa i ten sam kapitał. Żeby zaś uczcić to sejmowe święto, przywódców robotniczych do więzień wepchnięto, a z trybuny oświadczył minister Stupajka, że głód i bezrobocie to po prostu bajka, że jest państwowo twórczo i dobrze i byczo i czas nareszcie skończyć z bójdą robotniczą. Policja granatowa wszelki bunt uśmierzy, a gdy zajdzie potrzeba, wezwie się żołnierzy. Po czym wspólnym wysiłkiem, jak w poprzednich latach, Sejm uchwalił ustawę o nowych podatkach. Było dużo wiwatów, oklasków, uniesień i tak właśnie ich został ów tragiczny wrzesień. Jan Brzechwa, 1952 rok. 52 rok. Cóż, coś się powtarza. W kółko. <laughs> Mówiłam kiedyś o pętli czasowej, prawda? Nie za specjalnie się ludziom podoba ta moja teoria o pętli czasowej. Słuchajcie, ja tutaj tak czytam z tableta, natomiast jestem tutaj na telefonie. Wiecie co, jeszcze coś takiego mam tylko na króciutko do powiedzenia.
Nieważne jest to, czy ty masz tablet, czy tam jesteś gdzieś zalogowany, gdziekolwiek. Czy ty siedzisz na kompie i też jesteś zalogowany tu, czy tam, czy jeszcze gdzie indziej. To wszystko jest, uwierzcie, nieważne. Nieważne jest kompletnie. Nieważne jest to wszystko, co byście nie mieli, czego byście nie mieli, jak byście czegokolwiek nie unikali. Rozumiecie to? Możecie sobie unikać ile wlezie. Ważne, że macie to, z czego ja teraz właśnie mówię. Też nie za bardzo wiem, gdzie mówić, które miejsce na tym telefonie. Chyba tu gdzieś się światełko. No, nieważne. Ważne, że macie to, co ja trzymam w ręku w tej chwili, czyli telefon. I nic więcej tutaj nie potrzeba, kochani. I możecie sobie mówić, co chcecie. Trzeba być naprawdę niezłym, naprawdę niezłym hakerem, żeby uniknąć tego, o czym wszyscy wiemy, tak? Czego uniknąć. Natomiast tu, słuchajcie, nie ma co. Próbowało mi tam ten filmik, natomiast chciałam się właściwie już tylko pożegnać. Powiedzieć Wam papa. Tak jak powiedziałam, nie ma po co ich unikać, dlatego że oni mają albo Wasze miejsce, gdzie przebywacie, albo Wasz telefon, albo słuchajcie, wiele innych czynników naprawdę. I nie ma takiej opcji, żebyście przed tym uciekli. Nawet jeżeli Wy się podacie za kogoś innego, to i tak Was mają. I oni świetnie sobie składają różne fajne fakty i naprawdę to, że Wy się podacie za kwiatuszka na przykład, albo za kogoś innego, to nie ma żadnego, to nie ma żadnego znaczenia. Żadnego. I myślałam, że to wszyscy w pełni rozumieją. No okazuje się jednak, że nie. Także tak, kochani. No a jeżeli chodzi o to, że ja powiedziałam, że nie ma po co unikać pewnych rzeczy, no tak, bo nie ma za bardzo po co unikać pewnych rzeczy. I mam jakiś malutki kanalik tam na TikToku sobie mam, tak, ale wiecie, tak ogólnie wiedzieć pewne rzeczy powinni i tak, i tak wszyscy już w tej chwili, tak? Więc i tak, i tak każdego to dorwie, bez względu na to. Jeżeli już, to nie będzie mógł ktoś nadawać na Polskę na przykład, bo go po prostu wyłączą, tak? Więc te wszystkie takie telewizje na boku. Ale dobra, nie chcę o tym mówić. Sprawdza się to zresztą, co mówiłam. Trzymajcie się, kochani. Mam nadzieję, że w miarę jakoś tam przeczytałam ten wierszyk. Nie wiem, czy... Ja będę szukała takiej, słuchajcie, kiedyś bardzo fajny wiersz recytował bodajże chyba Olbrychski w jakimś filmie. I tam było: za broń nie chwytacie, gdzieś tam nie idziecie. Coś takiego, coś fajnego, naprawdę fajnego, bardzo fajne to by było <laughs> na dzisiejsze czasy może. No hej, papa.
Trzy linki pod spodem, słuchajcie. Obejrzyjcie. Jeżeli są trzy, to znaczy, że są wszystkie. Jeżeli są dwa, to znaczy, że tuba mi coś uciął, wyciął i oby tylko to. <laughs> Oby nie mnie, tak? Dobra, na razie, hej, papa. Obejrzyjcie te linki. Obejrzyjcie, bo ja tam czasami lubię trochę nagmatwać, nagmatwać, słuchajcie. Natomiast to o tym atomie i tak dalej, ja to robię specjalnie, żeby sobie niektórzy użyli trochę tu tego. No hej, papa.